Dzień dobry, witam Was ponownie. Dzisiaj ratujemy sytuację alarmową, czyli pokażę Wam od końca, bo mam już coś zbudowane, coś bardzo ciekawego. <laughs> Po prostu padniecie, jak zobaczycie, co ja tutaj mam. Tutaj ten przewód akurat jest od innego telefonu, ale zobaczcie to. Tadadam! Oświetlenie. Na środku macie lusterko, macie shotguna, macie uchwyt na telefon, macie rączkę i to wszystko służy tylko i wyłącznie po to, jest zbudowane, żebyście mogli nagrywać kamerą tylnią siebie i żebyście siebie widzieli. W lusterku widzicie siebie, a tą kamerą nagrywacie. Proste, genialne. Zobaczcie, słuchajcie, to jest mega sprzęt, mega fajnie rozbudowany. Jest tutaj praktycznie wszystko, co trzeba. Odczepiam shotguna, odczepiam oświetlenie. One są powpinane w zimne stopki. Odczepiam również telefon. Odczepiam również statyw. I to jest rzecz, która do nas dotarła, również z firmy Ulanzi. Tak to proszę wygląda w tym zestawie. I teraz co? Tutaj mamy już to połączone. Zobaczcie, tutaj jest to w dwóch elementach. Całość wykonana z aluminium i teraz zobaczcie, co tutaj wykombinowano. Od spodu mamy szynę do wczepiania, do systemu właśnie takiego szybkiego mocowania do szyn. Od dołu również mamy gniazdo z gwintem statywowym. Tutaj mamy dwa kolejne otwory nagwintowane oraz zimną stopę. U góry zimna stopa. Tutaj to pokrętło czerwone blokuje nam możliwość tutaj rozsuwania tego. Zobaczcie, że jak to rozsunę na przykład i zablokuję, to zostanie w tej pozycji. Ale jest tutaj jeszcze kolejne pokrętło takie duże i to blokuje nam albo luzuje możliwość obracania na przykład na 90 stopni i wtedy możemy pracować w ten sposób. No i tutaj oczywiście szczęki do telefonu, miękkie okładziny, stopa zimna z jednej i stopa zimna z drugiej strony. Więc zobaczcie, można pracować sobie, obracać, możemy pracować w pionie, w poziomie, praktycznie pełna, pełna dowolność. No i element drugi, czyli element z naszym lusterkiem.
Tutaj gniazdo na zimną stopę. Możemy to oczywiście wpiąć to do naszego od razu element, do naszego tego pierwszego elementu z zestawu. Damy tylko to sobie w pionie. W pionie, tak. I teraz tutaj widać pełno, pełno uchwytów. Zimna stopa z jednej, zimna stopa z drugiej i przegubowe ramię tak naprawdę. Mamy jeden zawias, drugi i to nam pozwala ustawić się w odpowiedniej pozycji. Kiedy telefon trafi tutaj, no to musimy na niego spoglądać, tak? Czyli odbije się nasz wzrok tu, pójdzie na dół i pokaże ekran naszego telefonu, kiedy będziemy patrzeć z tej strony. Czyli mocujemy sobie tutaj nasz telefon. Tak. Wciskamy go. Możemy sobie tutaj zakręcić, czyli mocowanie jest pewne już. I teraz nasz wzrok powinien paść tutaj i pokazać to, co jest w ekranie naszego telefonu, tak? Czyli w tym momencie, no tutaj jest prawie, że na skraju, prawda? Ale to musiałoby być coś takiego. No oczywiście tutaj będzie mi to mega ciężko pokazać Wam, ale myślę, że teraz łapiecie zasadę działania tego zestawu, prawda? No i oczywiście całość możemy zamocować albo poprzez na przykład to Oreo, które już Wam pokazywałem wcześniej, albo nawet, słuchajcie, bez tego, ponieważ tutaj jest to przygotowane do tego mocowania na szynie. Zobaczcie, tak, ściskamy to i mamy praktycznie cały zestaw do pracy. W ten sposób, nie? I słuchajcie, to nie jest proste, żeby tutaj to Wam pokazać, ale myślę, że chyba mi się udało, bo zobaczcie, że w tym lusterku faktycznie odbija się teraz dokładnie to, co kamera ta nagrywa w tamtą stronę. Czyli cały tutaj ten monitor i bajzel, który służy do nagrywania. Ciekawe, ciekawe. Jak to się spisze? Powiem Wam szczerze, no nie mam pojęcia, bo z takim setupem nigdy nie pracowałem.
Muszę spróbować. No i myślę, że w kolejnych filmach na pewno Wam dam znać co i jak. Na tym kończymy. Pamiętajcie, w opisie zawsze są linki do tych produktów, które Wam prezentuję. Subskrypcje, lajki, komentarze. Wszystko się przyda. Nie szczędźcie tego nam. Dziękuję i widzimy się już niedługo. Mogę Wam tutaj poświecić, nie? <laughs> Na razie, cześć.